Serving the faith, abduction the oath, in lie in wait for the offering. Religion is all for drawing the young.
Cześć, Chmiel z tej strony. <clears throat> Słuchajcie, przyszedł czas na Ukrainę. W przenośni dosłownie wcześniej przyszedł czas ze strony, stwierdził tak Władimir Władimirowicz Putin, teraz stwierdziłem ja, że czas nagrać coś o Ukrainie, tym bardziej, że w czasie, gdy rozpoczęły się wszystkie działania w tamtym rejonie Europy, nie nagrywałem. Ale dzięki temu mogłem troszeczkę przemyśleć sprawę i być może dojść do jakichś wniosków bardziej sensownych niż na gorąco bym do takich wniosków mógł dojść. W każdym razie tak, parę filmów o Ukrainie zrobię i będę robił oczywiście na bieżąco, jeżeli coś tam się będzie więcej działo, a będzie na pewno. Na początku nagram na pewno dwa filmy. W tym pierwszym, który teraz nagrywam, opowiem troszkę, znaczy będę chciał troszeczkę ze strony rosyjskiej opowiedzieć całą tą sytuację, a w następnym filmie zajmę się tym działaniami władz naszych, polskich i tym, czy one są właściwe, niewłaściwe i co właściwie możemy jeszcze zrobić. No więc tak, słuchajcie. Zajęcie Krymu przez Rosję to była sprawa od dawna, dawna przesądzona. No, Rosja nie mogła sobie pozwolić na to, żeby Krym kiedykolwiek utracić. Oczywiście, no, mówią o tym wszystkie mądre głowy w telewizji, że to jest strategiczna pozycja bardzo ważna i tak dalej, i tak dalej. Tylko że nikt sobie nie zdawał wcześniej z tego sprawy, że Rosję będzie stać na taki tego typu manewr, no, czyli wpierdolenie się z buciorami do obcego państwa, no i de facto oderwanie kawałka tego państwa i włączenie ich do swojego. Przypominam, że <clears throat> był już taki jeden facet, który robił tego typu rzeczy. Nazywał się Adolf Hitler i w latach 30. XX wieku dokładnie w ten sam sposób działał. No. W ten sam sposób również zachowywała się również wtedy społeczność międzynarodowa, mocarstwa ówczesne europejskie, jak zachowuje się Unia Europejska i Stany Zjednoczone teraz. Nie stawiają praktycznie żadnych Inaczej, nie stają naprzeciw Rosji. Nie są zdecydowani w swoich działaniach i nie chcą eskalacji działań bojowych. Twierdzą, że jakiekolwiek powstrzymanie Rosji w ostry sposób wywołałoby wojnę. Dokładnie tak samo twierdzili włodarze ówczesnego świata w XX wieku, w latach 30. XX wieku, kiedy w ten sam sposób działał Adolf Hitler w latach 30. XX wieku, dokonując Anschlussu Austrii, zajmując Czechy i Morawy. Dokładnie w ten sam sposób i w ten sam sposób tłumaczyli swój brak zdecydowania wówczas alianci zachodni. Francja, Anglia, Stany Zjednoczone wtedy się nie wpierdalały. Bali się, że jakby się postawić Adolfowi Hitlerowi, to by wybuchła wojna. No kurwa, wojna i tak wybuchła. Teraz sytuacja jest bardzo podobna. Czyli tak. Władimir Władimirowicz Putin odrobił lekcję, przeczytał parę książek historycznych albo słuchał audiobooka jakiegoś historycznego, polując na niedźwiedzie na dalekiej Syberii. I wiedział, że Zachód, współczesny Zachód, jest generalnie, nawiązując do warszawskiej ostatniej sytuacji, jest Zachodem tęczowym. Zbyt dużo tęczy. Nie ma prawdziwych twardzielów z jajami, nie ma Ronalda Reagana w Europie i generalnie już w ogóle na świecie, nie ma gości, którzy potrafiliby powiedzieć: kurwa, dość, sprawdzam. Oczywiście, no, kwestia jest tego typu, czy Putin ma coś w ręku, prawda? Czy na to sprawdzenie by odpowiedział na przykład królewskim pokerem. Prawdopodobnie mogłoby tak być, bo to jest psychol, a psychole mają szczęście w kartach albo mają te karty. Zaznaczone oczywiście. Więc tak, Putin nie miał, kurwa, innego wyjścia. No nie miał po prostu. Sytuacja, jaka nastąpiła na Ukrainie po tych całych wydarzeniach tam na Majdanie i tak dalej, i tak dalej, ta rewolucja spowodowała to, że plany, które na pewno były gotowe od wielu, wielu lat, plany przejęcia Krymu, zajęcia Krymu, odkurzono, szybciutko przyniesiono na biurko, zweryfikowano, czy są do wykonania w tej chwili, w tej sytuacji i wprowadzono w życie.
Nie mogli sobie Rosjanie pozwolić na to, żeby rząd, który dąży do zbliżenia, nowy rząd, który dąży do zbliżenia z Unią Europejską, który dąży do zbliżenia z NATO, szerogęsił się im na Krymie, tam gdzie mają swoje bazy morskie, gdzie mają swoją historię, krótką, bo krótką, ale treściwą. I przede wszystkim tam, gdzie jest najkrótsza droga z Sewastopola przez Morze Czarne, Cieśninę Bosfor na Morze Śródziemne. Gdyby zaryzykowali i gdyby kiedykolwiek w tamtym rejonie bazowały na przykład okręty natowskie, na przykład na Krymie, no to by była lipa i historia Rosji, takiego prezydenta rosyjskiego, który by z tym nic nie zrobił, bardzo surowo by rozliczyła. No po prostu, krótko mówiąc, Putin musiał zająć się Krymem. Nie miał kurwa innego wyjścia. Teraz jak zostało to przeprowadzone, no wszyscy widzieli. Mnie zdziwiła niesamowita łatwość, z jaką cała ta operacja została przeprowadzona. Potem dopiero rzeczywiście sobie pomyślałem, że przecież tak, no na Krymie przeważa ludność rosyjskojęzyczna, rosyjskiego pochodzenia, bądź utożsamiająca się z ZSRR, z Rosją i tak dalej. Ludność, która na Krymie była obecna od stuleci, od tysiącleci, została za czasów komuny głębokiej ZSRR w latach 30., 40., 50. została przez Stalina i jego pomagierów albo zlikwidowana, albo wywieziona w pizdu. Tatarzy krymscy są w tej chwili, na swojej ziemi są w tej chwili niewiele znaczącą mniejszością. Ukraińcy, którzy są na Krymie, w ogóle na Ukrainie całej, są mocno zrusyfikowani, szczególnie ci starsi Ukraińcy. Wśród tej znowu drugiej, młodszej grupy zaczyna prężnie rozwijać się nacjonalizm, a większość Ukraińców ma wszystko w dupie, tylko chce jeździć na zachód i zarabiać pieniądze. Tak wygląda ta sytuacja. Putin wykorzystał sytuację rewelacyjnie. Wykorzystał odpowiedni moment. Wykorzystał to, że nowe władze ukraińskie były ekstremalnie słabe. Były ekstremalnie słabe. Tak samo wydaje mi się, że cała ta tak zwana ucieczka Janukowycza z Ukrainy była po prostu zaplanowana przez oficera prowadzącego z ramienia rosyjskich służb specjalnych, oficera prowadzącego, który prowadził swojego agenta Janukowycza. Po prostu stwierdził mu: dobra, Wiktor, Wypierdalaj stamtąd. Oni muszą stwierdzić, że ciebie tam nie ma i wtedy złamią postanowienia umowy, prawda? Nie będą czekać na wybory, tylko ogłoszą, że przejmują pełnię władzy. Podejrzewam, że taka sytuacja miała miejsce. Oczywiście z drugiej strony Rosjanie nie wiem, czy musieli coś takiego robić, no bo wydaje mi się, że cały establishment polityczny, biznesowy na Ukrainie i ten stary beton, który tam był za czasów Janukowicza i ci nowi, młodzi, gniewni, to są wszystko ci sami ludzie, słuchajcie. Oni są upierdzieleni na 100% w układy z rosyjskimi służbami specjalnymi albo w układy biznesowe z wielkimi rosyjskimi koncernami. A jeżeli są upierdzieleni w układy biznesowe z wielkimi rosyjskimi koncernami, no to są upierdoleni w układy z rosyjskimi służbami, ponieważ wszystkie większe koncerny, no nawet nie wiem czy nie większe, wszystkie koncerny, cały biznes w Rosji jest w rękach rosyjskich służb specjalnych, między innymi Władimira Władimirowicza Putina. Także bardzo łatwo było Putinowi podjąć taką decyzję. Wiedział, że tam się nic na Krymie wielkiego nie może raczej zdarzyć. Trzeba pamiętać o tym, że większa część armii ukraińskiej, milicja ukraińska, to są wszystko ludzie, którzy wcześniej pracowali, służyli dla ZSRR. Mówię o tych starszych funkcjonariuszach, czyli dowódcach, tymi, którzy są, o tych, którzy są w tej chwili dowódcami. Sentyment gdzieś tam pozostał. No kurna, no. Jakbyście byli Ukraińcem z jakiejś zapóźniałej bazy ukraińskiej, gdzie kurwa nie ma pieniędzy, nie dostajesz żołdu na czas, twoje okręty w porcie rdzewieją albo coś, to nie chciałbyś być w armii rosyjskiej? Jeśli generalnie od dziecka byłeś wychowywany jako obywatel Związku Radzieckiego i potem nagle Ukraina, no kurwa, no jestem Ukraińcem, ale tak właściwie to, no chyba że dziadek takiego Ukraińca służył w SS Galizien, no to być może by inaczej myślał na temat Rosji. No ale raczej rodziny tych, co służyli w SS Galizien, to nie przetrwały w zbyt dużej liczbie. W każdym razie morale armii, morale władz tych miejscowych na Krymie, morale milicji było fatalne, poza małymi wyjątkami. W ten sposób rosyjskie oddziały specjalne mogły się tam pojawić. Ale przepraszam, jakie rosyjskie oddziały specjalne? Nagle na Krymie pojawili się zaniepokojeni sytuacją, zaniepokojeni tym, że w Kijowie pojawili się faszyści i banderowcy, pojawili się młodzi ludzie, którym na sercu leżało dobro mieszkańców Krymu, szczególnie tych rosyjskiego pochodzenia, obywateli rosyjskich.
No i co? No, kupili mundury, jak mówił Putin w sklepach z demobilem. Zrobili i pojawiła się broń. No i kurna wzięli sprawy w swoje ręce. Zajęli parę ważniejszych miast, parę ważniejszych ośrodków rządowych, lokalnych na Krymie. Poprosili Rosję o pomoc, no i Krym jest w tej chwili częścią Rosji. Tutaj sytuacja wydawała się jasna w tym momencie. Cały świat generalnie nie bardzo wiedział, co ma robić. No bo jak kurwa? Wysłać wojsko tam? Przecież to, jeżeli Putin mówi, że to nie są Rosjanie, to nie są żołnierze rosyjscy, to jest samoobrona, no to przecież mogą stanowić o swoim miejscu, w którym żyją. Prawda? Może im się nie podoba ten rząd w Kijowie, faszystowski. A może oni mają rację? A może coś tam. No nie, no lepiej nie, nie można się tam wpierdzielać. Tylko że im się wszystkim wydawało, żeby nie drażnić rekina, jakim bez wątpienia jest Władimir Putin, to lepiej tam, a dobra sprawa, przyschnie tutaj, nie wpuścimy 15 dyplomatów, kurna, z Rosji na zachód i w ogóle tu gaz, to trzeba się dogadać, bo tu ceny, szczególnie Niemcy bardzo zaczęli się bać o swoje umowy różne handlowe z Rosją i tak dalej, i tak dalej. I wszyscy liczyli na to, dobra, kurna, no na szczęście Ukraina tam nic się nie broniła na tym Krymie, to czyli oni się zgodzili na to i niech tam sobie Rosja tym Krymem zarządza. Ale nikt kurna nie pomyślał, oprócz mnie na przykład i no byli ludzie, którzy przestrzegali przed tym, że Putin się na tym nie zatrzyma. Zadziwiające dla mnie było to, że jeszcze chyba 3 czy 4 dni temu w telewizorze wypowiadały się jakieś mądre głowy, że nie, no przecież niemożliwe, żeby tam, bo jeżeli wkroczenie wojsk rosyjskich na wschodnią Ukrainę, to wojna by wybuchła przecież. No kurwa, wojna to wybuchła wtedy, kiedy wkroczyły wojska rosyjskie na Krym. To już była wojna. Tylko jakoś kurwa nikt nie potrafił wypowiedzieć tego słowa, oprócz przerażonych i zesranych nowych władz ukraińskich. Putin przetestował sobie całą tą operację, cały system, jak to się robi. Przetestował sobie to na Krymie, a teraz poszedł dalej. No bo z jakiego powodu? Oczywiście z powodów przede wszystkim strategicznych. Nie mógł sobie, zupełnie tak samo jak z Krymem, pozwolić na to, żeby państwo, które zbliża się z Unią Europejską, ze znienawidzonym NATO, przeszło na stronę Zachodu zupełnie, w całości, jako organizm państwowy. Dlaczego? No dlatego, że przede wszystkim jakby cała Ukraina stała się, nie wiem, sojusznikiem NATO albo częścią Unii Europejskiej, albo co gorsza faszystowsko-banderowskim tworem państwowym, no to granice znienawidzonego paktu NATO zbliżyłyby się znacznie do Moskwy. Granica Ukrainy od Moskwy to jest, zdaje się, 200 chyba 30 czy 250 kilometrów. To jest rzut beretem z kamieniami. Znowu tutaj po prostu dowódca, wódz, Führer Rosji Władimir Władimirowicz Putin nie mógł sobie kurwa na to pozwolić. No ale teraz sprawa była już prosta. Przede wszystkim sprawdził, że Zachód się waha i Zachód jest do wydymania. Sprawdził sobie, że nowe ukraińskie władze to są cienkie bolki, z podejmowaniem decyzji tam jest lipa. A teraz do mnie dzwoni. Poczekajcie chwilę. Putin jest trochę zajęty, dlatego odwołał piątkową imprezę. W każdym razie sprawdził sobie sytuację, jak to wyglądało na Krymie. Zobaczył, że władze zachodnie i władze nowe ukraińskie to generalnie ludzie, którzy mają problemy z podejmowaniem decyzji. No, mają problemy z podejmowaniem decyzji, szczególnie Ukraińcy, dlatego że no, kraj jest w rozsypce totalnej. W rozsypce spowodowanej całą tą rozpierduchą, która miała miejsce na Krymie. Morale wojska totalnie spadło po Krymie. Morale wszelkich służb totalnie spadło. No bo jak kurna mają się czuć ci żołnierze, którzy bez strzału oddawali broń, poddawali się Rosjanom? No niektórzy to przeszli od razu na stronę Rosjan, ale niektórzy, no ci, którzy jednak wierzyli w Ukrainę jako swoją ojczyznę. No ja bym się pociął, kurwa, no z wrażenia, no jeżeli by tak było. No tak pociął, no. Rozumiecie, w przenośni. Ja bym się załamał, jeżeli by tak było. Jeżeli mi ktoś by mi kazał poddać się i zakazał strzelać i no nie rozumiem, poza tym zobaczcie. Prawie nikt nie stawiał, w ogóle nikt tam nie stawiał czynnego oporu. Nie doszło do żadnych walk, to mnie kurwa zadziwia. No wyobrażacie sobie, jakby obce wojska do nas weszły, na przykład do Polski, z zamiarem wyrwania kawałka naszej ojczyzny, to czy wierzycie w to, że kurwa nikt by tam nawet granatu jednego nie pierdolnął w nich? No tak by nie było. To obrazuje to, jakie nastroje panują wśród Ukraińców. Jak tam jest z poczuciem państwowości i tak dalej. Kolejna sprawa. Rosji bardzo łatwo było sprowokować tą całą sytuację, która ma teraz miejsce na wschodniej Ukrainie, czyli niezadowolenie tych wschodnich regionów. No po pierwsze, nasycali i nasycili tym bardziej teraz ten region swoimi agentami już takimi operacyjnymi, którzy tam działają, którzy podburzają, którzy są prowokatorami itd., itd., itd. Przerzucili te swoje siły specjalne, które były wcześniej na Krymie. Czyli tych, przepraszam, nie przerzucili, tylko nagle na wschodniej Ukrainie pojawili się Zaniepokojeni sytuacją młodzi ludzie, którzy kupili w demobilach albo przez internet mundury i zrobili hom sim salabim hop. I pojawiła się w ich rękach broń, nowoczesna broń, będąca na wyposażeniu armii rosyjskiej. W każdym razie tam się pojawiły te siły i troszeczkę inną taktykę Rosjanie zastosowali, no bo tutaj zaczęli, tam na Krymie to było parę głównych ośrodków, parę głównych baz, a tutaj zaczęto zajmować wszelkie ważne, inaczej, wszelkie przedstawicielstwa władzy centralnej w dużej ilości miast w jednym regionie wschodniej Ukrainy, miejsca, gdzie krzyżują się szlaki transportowe, wszystkie ważne miejsca ze względów strategicznych również, po prostu po to, żeby ułatwić wprowadzenie stojących na granicy głównych sił rosyjskich, w sile zdaje się w tej chwili 40 tysięcy żołnierzy. Zresztą przed chwilą pierwsze sygnały napływające z Ukrainy wskazują na to, że już te siły główne zaczynają wchodzić, ponieważ już pojawiły się czołgi przystrojone rosyjskimi flagami na wschodzie Ukrainy. Oczywiście oficjalnie ci zbuntowani przedstawiciele samoobrony twierdzą, że to są czołgi, które przeszły na ich stronę. Zajebiście. Dlaczego tak łatwo było to zrobić? No znowu, to dokładnie ta sama sytuacja. No po prostu na zachodzie nikt kurwa nie mógł uwierzyć, że w XXI wieku można coś takiego zrobić. A można. Jak się jest Władimirem Władimirowiczem Putinem, Rosjaninem, to można takie rzeczy robić. Po prostu. Jak się nie podoba, to wypierdalać, powiedział Putin do reszty świata. I realizuje ten plan. Putin skazał, Putin zjęłał, jak w jednym z wywiadów powiedziała pewna obywatelka Rosji. Po drugie, nowe władze ukraińskie, to nie wierzcie w to, że to są jacyś rewolucjoniści w tym dobrym tego słowa znaczeniu, chociaż tego słowa chyba nie ma dobrego znaczenia słowa rewolucjonista. To nie są jacyś kurna proeuropejscy politycy, super goście i w ogóle i tak dalej, cacy. To jest dokładnie ta sama klika, co była za czasów Janukowycza. To są upierdoleni w układy z rosyjskimi służbami specjalnymi oligarchowie, biznesmeni i ludzie dziwni, jak na przykład przedstawiciele władz prawego sektora, tych nacjonalistów ukraińskich. No, według mnie w ogóle prawy sektor został stworzony przez rosyjskie służby specjalne. To jest na bank, ponieważ działania prawego sektora przez cały okres trwania tej tak zwanej rewolucji na Majdanie to były działania, które były wodą na młyn Rosji. Rosja mogła powiedzieć, widzicie, jacy tam kurwa faszyści są? Widzicie, jak oni się zachowują? Widzicie, że mówią, że będą zabijać rosyjskojęzycznych mieszkańców? Proste.
Sytuacja dla Ukrainy według mnie jest totalnie bez wyjścia. Nie ma wyjścia z tej sytuacji, jeżeli chodzi o władzę Ukrainy. No bo tak, dalej nie będą nic robić, dalej nie będą, nie zaczną prowadzić działań bojowych przeciwko armii rosyjskiej, przeciwko tym siłom samoobrony na wschodzie. No to Rosja stwierdzi, cieniasy, wchodzimy. No i Rosja wchodzi i zajmuje wschodnią Ukrainę, jeżeli nie całą. Jeżeli Ukraińcy, władze ukraińskie w Kijowie zaatakują tych członków samoobrony, ale na pełnej kurwie, wjadą czołgami, zaczną napierdalać, Rosjanie powiedzą, o, przemoc! Zagrożone jest życie obywateli rosyjskich mieszkających na terenie Ukrainy. Wchodzimy na pełnej kurwie. Będzie dokładnie tak samo. Sprawa jest przegrana dlatego, no bo po prostu Ukraińcy przespali, no, te parę chwil, być może nie mieli możliwości. Po wydarzeniach na Krymie, które i tak były pokazane, pokazały słabość państwa ukraińskiego, oni powinni od razu przewidzieć to. Powinni od razu przedsięwziąć działania mające na celu ochronę wschodniej Ukrainy. Wszystkie te punkty strategiczne, budynki władz itd., itd., itd. Powinny zostać obsadzone przez siły wojskowe, specjalne, jeżeli takowe Ukraina posiada. Powinny zostać tam obsadzone i nie powinni dopuścić do przejmowania władzy od razu. No kurwa, przecież to jest terroryzm, no. To jest, to tak jakby w tej chwili na przykład w Opolu przedstawiciele mniejszości niemieckiej wyjebali polską flagę na bruk, powiesili niemiecką i powiedzieli: kurwa, tu jest Deutschland. My się tu czujemy dyskryminowani, ciemiężeni, no i co? I zróbcie nam coś. W normalnym kraju, mam nadzieję, że w Polsce by tak było, wjechałby tam zaraz grom i zrobił rozpierduchę. No. Na Ukrainie tego nie było. No dlaczego? No dlatego, że Ukraina jest po prostu inaczej, gdzie nie spojrzysz, to jest rosyjski agent. No taka jest prawda. Dlaczego Putin chce zająć wschodnią Ukrainę? No właśnie dlatego, co mówiłem, ze względów strategicznych. Poza tym trzeba pamiętać, że wschodnia Ukraina to jest główny jakby spichlerz całej Ukrainy. Wschodnia Ukraina jest głównym spichlerzem całej Ukrainy. Tam są spichlerzem w sensie przemysłowym. Tam są centra przemysłowe, zakłady wielkie, przemysł ciężki, kopalnie. Ukraina dzięki wschodowi Ukrainy ma pieniądze. Jakby Rosja zapierdoliła wschód Ukrainy, co właśnie teraz w tej chwili robi, no to kurna, no ta Ukraina, co zostanie zachodnia, te nasze ziemie, które dawniej były Polską, no to będzie taki kurna, ja wiem, jakby to powiedzieć, No tam nic nie będzie, no słuchajcie. No. Za polską wschodnią granicą tam już będzie po prostu tylko, kurwa, niewyobrażalne chamstwo, głód, banderowcy, a daleko potem, kurwa, Rosja. Znaczy właśnie nie tak daleko, to będzie problem. Ukraina jako państwo wówczas upadnie. Po prostu upadnie. Czy można coś poradzić na tą ekspansję Rosji? Mam parę pomysłów. Wbrew pozorom można coś jeszcze zrobić, ale teraz przede wszystkim trzeba zastanowić się, co będzie dalej. Bo przypominam, że obywatele rosyjscy, których trzeba bronić, mieszkają również na Łotwie, na Litwie, w Estonii. I tutaj zaczyna być zabawnie w tym momencie. Tak naprawdę zabawnie. Zabawnie, czytaj niebezpiecznie. Dobra, słuchajcie, za chwilę nagram drugi odcinek, tym razem o działaniu polskich władz i o tym, co należy robić i co trzeba by było robić.